Szanowni Państwo, Wielkanoc to oczywiście czas nadziei i bliskości, czas radości. Niestety wiele osób starszych, samotnych w tym momencie pozostaje bez kontaktu z innymi, pozostaje osobą wykluczoną z tego, co się dzieje. Są smutni, towarzyszy im udręka samotności i potrzebują bliskości z drugą osobą. Dzisiaj z Agnieszką postanowiliśmy choć przez chwilę z nimi być. Jedziemy do nich z gorącymi posiłkami, do osób starszych, do osób samotnych, do osób z niepełnosprawnościami, żeby ofiarować odrobinę życzliwości, odrobinę bliskości, odrobinę nadziei na to, że nie pozostają same, że zawsze ktoś gdzieś w pobliżu jest, zawsze w pobliżu jest ktoś, kto chce pomóc, kto chce być i kto chce dać choćby namiastkę radości i szczęścia. Dlatego jedziemy dzisiaj. Mamy też paczuszki świąteczne, w których jest szyneczka, biała kiełbasa, jest babka, jest coś słodkiego, oczywiście na poprawę humoru i wywołanie uśmiechu. Mam nadzieję, że to, co zrobimy, to będzie coś, co sprawi, że choć przez chwilę poczują się naprawdę potrzebni, bo są potrzebni, są potrzebni nam wszystkim. Bardzo dziękujemy restauracji Krokodyl, która tutaj w przepyszne dania nas zaopatrzyła i które za chwilę trafią do osób potrzebujących.
A ja z kolei bardzo się cieszę, że no, dzięki tutaj współpracy ze mną cały czas są we Włocławku ludzie dobrej woli, którzy chcą takie akcje tutaj ze mną organizować. Jest to już trzecia edycja takiego posiłku dla seniora, szczególnie seniora z niepełnosprawnością. I już wiem, że jest to najlepsza forma wsparcia przed świętami, bo te dwie poprzednie były też przed świętami, ostatnie przed świętami Bożego Narodzenia i wiem od seniorów, że na to po prostu czekają, tak żeby po prostu ktoś odwiedził, przyszedł, złożył życzenia, a jeżeli przy okazji będzie ciepły posiłek, to jest dla nich bardzo dużo. Także ja bardzo się cieszę, dziękuję panu przewodniczącemu, wiceprzewodniczącemu Rady Miasta za tą edycję wsparcia. No i tak naprawdę przy okazji dla wszystkich osób z niepełnosprawnością chciałabym przekazać życzenia ciepłych, zdrowych, jak najbardziej bezpiecznych i radosnych świąt wielkanocnych.
A nam wszystkim powrotu poczucia bezpieczeństwa, bo chyba to jest teraz najważniejsze.
Dziękuję.
Dziękujemy Państwu bardzo.